Kolejny rok bananowce w gruncie. Te małe tutaj siamruby już puszczają. Rozpędzą się. Basio. Basio trochę mu nie idzie, ale coś tam odbija. Jeszcze jeden basio. Tutaj posadziłem gunnerę, południowa ściana. Tylko około 8 godzin będzie miała słońce, bo potem ganek jest. Zobaczymy, jak będzie rosła. Tu przed basenem juka po lewej rostrata. Na środku żona, co to jest? Nie wiesz? Basio. Juka rigida. Ensete glaucum, dosyć spory. Powinien ładnie w tym roku urosnąć. Nasza piękna paulownia na kulkę. Zobaczymy, czy kiedyś zakwitnie. Muszę. Wabzy południa. A kto będzie wiedział? Jak ktoś oglądnie i skąd będzie wiedział, co ja pokazuję? Jodła górska. Już coraz większa jest. 3 razy przesadzana, ale mimo to i tak rośnie. To jest pomarańcza trójlistkowa. Coś takiego już słabo rośnie. Trzeci rok i się rozkrzewia na boki zamiast w górę rosnąć. No ale czas pokaże. 3 paulownie na duże liście formowane. Obrywam od dołu. Klaudia, ty wiesz, o co chodzi?
Nie, nie wiem.
Zobaczymy w sezonie, jak to będzie wyglądać. Idziemy dalej.
Tu masz taką roślinkę.
Stań, Klaudia, przy bananie. Tu mam największy musabasio.
Masz taką panią.
Pokaż się przy bananie tutaj. W tym momencie do końca czubka liścia będzie ponad 2 metry. Liść jeszcze w sumie z zimy. Połowa liścia. Ale tu rośnie już następny. Tu mam bez południa. Nie ścinałem jednego, chcę zobaczyć, czy zakwitnie w takiej postaci. Około 170 cm wysoki. Hakuro, wierzby, gałązki. Hakuro też rośnie. Klaudia, na co takie chwasty? Tu mam. Jola, jak to się myli skąd? Zebrinus. Ale jeszcze pasków nie widać. Rośnie. Złotokap. I tutaj bananownia będzie mała taka troszeczkę. Tutaj musabasio. Tutaj mamy daktylowca odratowanego. Miał iść na śmieci. Tutaj mamy, jak to się nazywało? Jola. Ja, dziura w głowie. <clears throat> Nie, jaśmin nagokwiatowy to tu jest.
Jaśmin. I albizja.
Albizja. Kolejny rok w gruncie, puszcza już no, młode pędy.
Kolejna paulownia formowana na liście. To dobrze, opalaj się. Co tu mamy, Klaudia? Co to za banan?
Musa Basia.
Nie. Maureli. Straciłem ogromnego. Kto ogląda filmiki, to wie. Kolejny w trochę nie za bardzo w stanie glaucumy, ale już odbijają, też zdążą nadrobić.
Musa Basia.
Mała paulownia. Może z 1,5 metra wyrośnie w tym roku.
Ale.
Tu co tu mamy, Klaudia?
Musa Basia.
No jak, banan, palma jaka?
Znaczy. <laughs> Ja widzieć.
Dobra, nie wiesz.
Ja nic nie wiem.
Trachycarpus nianitaj. Drugi basio, ale słabo mu w tym roku rosło. Duży był i coś mu podupadło na zdrowiu. No ale myślę, że da radę.
Pokaż świnie. Świnie.
Zimowana trawa pampasowa w gruncie pięknie odrosła.
Świnie.
Aczkolwiek dużo wymarzło źdźbeł, ale może odbije, nie? Basio zimowany w gruncie. Tu malutki, tam malutki, tam, tam, tam. Jeden większy. Co jeszcze?
Świnie.
Idziemy dalej. Świnie? Twoje? Świń kręcić nie będziemy. A złotokap kolejny, kwitnący, ale słabo w tym roku. Tylko dwa kwiaty. I z tamtej strony jest jeszcze jeden. Idziemy dalej.
Świnie.
Miskant na płot po całej długości. Bardzo dobra rzecz, oddzielić się od sąsiada. Idziemy do szklarni.
O Boże, ciepło.
Plus 30. Troszkę jubel, ale nie zwracać na to uwagi. Musa welutinki, 5 sztuk. Siamruby, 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 siamruby. Juka rigida.
Pomarańcze.
Musa cuminata. Co pomarańcze? Zaraz dojdziemy. Pomarańczy tata nie ma.
Nasze mandarynki.
Musela lasiocarpa, czy jak to się tam mówi. Tu mamy, jak to się nazywało?
Te ładne kwiaty, jak to ma?
Zapomniałem.
Ale ładne kwiaty są.
No, odejdź kolejne. Gunnera, ale tą sobie zostawię i przesadzę do większej donicy.
Pomarańcze. Nasze mandarynki.
Zobaczę, jak tam przytrzymuję. To, a tu mam granat z pestki. Pokaż się, Klaudia, na wielkości. Nie wiedziałem, że tak szybko rośnie.
Większe ode mnie.
Pestka wyjęta z Tesco z owocu. Araukarie chilijskie zaczęły rosnąć. Bismarcka nobilis trochę podupadła przez moją winę, bo zimowałem w zimnym pomieszczeniu. No ale środek jest zdrowy, powinna nadrobić. Dzwonek. Dopiero będzie kwitnie długo, ładnie one wyglądają.
Dzwoń, dzwoń. Tata, dzwoń.
Kolokazja, jak się nie mylę.
Już mam za dużo tego, już powoli zapominam, co mam. Trachycarpus, jaki też zapomniałem. <laughs> Ale na forum wszystko jest.
Truskawki.
Truskawki w szklarni już czerwone się trafiają, też elegancko. Waszyngtonia nitkowana.
Ja mówię na to łapa.
Trzeci list już w tym roku, bo też troszkę słabo zimowała.
Ja gadam na to łapa owieszona.
Wsadziłem sobie, odejdź, odejdź, bo mi zarobisz cień. Bratki z boku Maciejka.
Łapa owieszona.
Będzie pachniało.
Łapa owieszona.
Tu trochę cytrusów. Cytryna skierniewicka. Lima tam dalej.
Mandarynki.
Wszystko znowu będzie kwitło, będzie pachniało piknie, nie? Tutaj mamy już owoce. Tylko jak to się nazywało? Nie mam głowy dzisiaj. No ale rośnie sobie. Akebia. Odejdź. Trzeci rok jest i ładnie w tym roku zaczęła rosnąć. I nawet kwitnie kwiatkami, małe, duże. Akebia, tak? Pięciolistkowa, zgadza się. Małe kiwi. Słabo rośnie. Malino truskaweczka.
Kujące.
Kujące, ale dobre.
Kujące jak się bierze.
No, tył ogródkach. Kolejne paulownie dosyć spore. Oj, te to już będą wielkie w tym roku. Prowadziłem na duże liście, ale w tym roku już u góry zostawiłem.
Malinki.
No, troszkę malinek. Dwa orzeszki czerwone. Kolejny basio, gruntowany, zimowany w gruncie bez okrycia ziemią, tylko słomą, znaczy miskantem i odbijają. Co? To wierzby nasze płaczące. Też formuję sobie, co rok przycinam.
Dobra kryjówka.
I to prawie na tyle będzie. Jeszcze jeden basio mam tu gdzieś zimowany. O, basio, który wyszedł z głównego pnia, nie padł. I już ładnie dosyć urósł. I kolejne paulownie. Na kulki je zrobię.
Będzie Paulowi i Paulowi. Idziemy tamtą drugą.
Muszę się żonki spytać. Ojej, skleroza nie boli na szczęście. Pomidorki. Jola, jak się nazywał tam ten z owocami? Jejku, dziura. Co?
Co, drzewo?
Nie, no tu rośnie w szklarni, no. Mi się zawsze granat myli. Figa. Figa. Myślę, że skosztuję fig w tym roku. 4 są, dwie dla mnie, dla żonci i córci. <laughs> No, to na tyle. Zobaczymy
Ciao.
za, nie wiem, 2 miesiące nakręcę, jak to wszystko porośnie.
Za 5 miesięcy.
Pomidorki oczywiście, paulownie ukorzeniam.
Coś z tego będzie. I winogron słodziutki.
Który dziadek wszystko zeżarł.
W szklarni. Winorośl, skarb Panonii. Bardzo polecam. Szybko się przyjmuje. Co żona skrubiesz?
Bielsko.
No to dobrze, cieszy mnie to. No na tyle.